Witam was serdecznie, witam was ponownie. Chwała Jezusowi. W ten piękny dzień. Piękny, ale chłodno jest. Wyszedłem sobie na balkon, a tu patrzę, że kurczę jednak mrozi. No ale nagram już tutaj ten filmik, tak do was nagrywam. Do słuchaczy, do moich wiernych braci również i sióstr w Chrystusie. I do was, którzy mnie wyzywacie, plujecie na mnie, gardzicie. Spoko. I tak do was też się nagrywam. Wiem, że mnie oglądacie, bo pierwsze komentarze, jakie wychodzą pod filmikami, są od was. <laughs> Gorszy was moje słowo, ale chętnie mnie oglądacie, nie? No ale cóż, niech tak jest. Powiedziałem, nie będę już komentował i odpowiadał wam na wasze tam podpuchy i to, co tam robicie w moją stronę. Dziękuję ci, Danielu. Chcę się do ciebie zwrócić, że <laughs> dzisiaj, jak się obudziłem, drugi raz w sumie, bo prędzej się przebudziłem, nagrywałem filmiki, teraz niedawno też się obudziłem, wstałem i wysłałeś mi nagranie. Nagranie o mnie. Coś miłego, wspaniałego. Dziękuję ci. I dużo też mądrego tam powiedziałeś w tym nagraniu, w tym tekście. I wezmę to sobie do serca. Dziękuję ci jeszcze raz serdecznie. No uśmiech miałem od ucha do ucha, nie? Posłuchałem tego. Ale pamiętajmy, że ja nie jestem nikim wyjątkowym. Jestem zwykłym człowiekiem po przejściach ostrych, który się po prostu ukorzył przed Bogiem i który się zwróciłem sam do Boga właśnie o pomoc, o wszystko, żeby mi przebaczył grzechy, żeby mnie prowadził, dałem mu swoje życie w Jego ręce. Tak jak mówiłem, to prędzej i idę za głosem Boga. I powierzyłem mu samego siebie, że będę mu służył. I w jaki sposób to już sam Bóg wybrał właśnie w jaki sposób. Ja nie wiedziałem, że Bóg otworzy moje usta, bo ja nigdy nie chciałem nagrywać nic przez internet. Wolałem być właśnie słuchaczem, oglądać różnych ludzi, nauczycieli, pastorów, jakieś tam. Kiedyś też oglądałem właśnie też różnych księży katolickich, różne nawrócenia, różne objawienia, różne ktoś jakie miał. I słuchałem i badałem to też z Pismem Świętym, co się zgadza, co się nie zgadza. Różne doświadczenia pozacielesne, które mieli ludzie, wizje piekła, wizję nieba. I ktoś tam miał wizję czyśćca, nie wiem jaki to jest możliwy sposób, skoro to w ogóle nie jest biblijne, ale tak jak mówiłem, badałem wszystko ze Słowem Bożym, porównywałem to i tak to wyglądało u mnie w każdym razie.
Bardzo mnie to interesowało i nie myślałem o tym właśnie, tak jak wam mówiłem prędzej, że ja nie chciałem, naprawdę nie chciałem. Ja się od tego broniłem, wstydziłem się też coś mówić przez internet. I tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, tam czy tam, nie wiem, dwa filmiki prędzej, że ja czułem, choć dziwnie się czułem w ogóle. To był sierpień, wrzesień, no, koniec sierpnia, dziwnie bardzo się czułem. Byłem przygotowywany do czegoś, miałem, ja nie wiem, jak wam wytłumaczyć to uczucie. No ja tego nie jestem w stanie, no po prostu miałem, ja to czułem, ja to widziałem, mówiłem to ogólnie, że i te sny wtedy, które miałem prorocze, nawet miałem sen o tym, że będę tutaj mieszkał, że będę mieszkał w innym miejscu, że będę uciskany, atakowany tam w miejscu, w którym byłem, że mam uciekać z tego miasta, atakowany. W śnie było, że byłem atakowany za coś przez grupę ludzi, za co, czego nigdy nie zrobiłem. I mnie uciskali, chodzili za mną i przyszedł mój kolega, podał mi rękę i mówi, chodź, uciekaj z tego miasta. Słuchajcie, po południu przyjeżdża moja kobieta, Kasia, Katarzyna i mówi, Zachariasz, nie uwierzysz, jest nowe mieszkanie tam w takim, w takim mieście, miasteczko ogólnie. I chodź, tam tylko trzeba jechać, chodź zobaczyć. No jestem tutaj. Jak i wiele takich miałem też, znaczy wiele, miałem też inne sny, o których może opowiem wam później. I moje usta jak się otworzyły, to bo ja się przed tym broniłem. Ja nie chciałem, bo ja wam mówiłem, że ja się wstydziłem i dałem moje świadectwo wiary, wyznałem publicznie moje grzechy, co robiłem, jak robiłem. A tak mniej więcej przyznałem się publicznie przed wami wszystkimi, jakim ja byłem człowiekiem. No i nagrywam, jakoś tak to wychodzi, że cały czas to idzie. Ja chciałem, myślałem, że to będzie tylko na tym poprzestane, że tylko chodzi o to, że tak czułem w duchu, że mam tylko tak nagrać, a Bóg nie poprzestaje we mnie. Bo skoro oferowałem mu siebie samego do jego rąk całkowicie wszystko, włada na wszystkim. Ja mu ofiarowałem w ogóle, ja mu ufam, on jest na pierwszym miejscu mojego życia. Wstaję, modlę się od razu w duchu, później na kolanach, czytam Słowo Boże, sprawdzam te komentarze, filmiki i na które to, co ja piszę czasami, nie? Na przykład na Facebooku posty, to ja to później jak czytam, co ja, albo komentarze w ogóle sobie myślę, jak, kurczę, jak ja to napisałem, się zastanawiam sam nad sobą. Poważnie wam mówię, albo jak nagrywam filmy. Mówię, jak ja to w ogóle... I słucham. Mówię, kurczę, jak to jest możliwe w ogóle? Przecież ja to jestem człowiekiem głupim. Skąd to we mnie w ogóle takie coś, żebym ja to w taki albo w taki sposób napisał lub to powiedział. Sam nie dowierzam. <clears throat> Naprawdę. I moje poświęcenie dla Boga nie polega tylko na tym, że ja się modlę w swojej intencji za was wszystkich, za Moich nieprzyjaciół, i ja Mu poświęciłem się całkowicie. Ja na przykład wiele przyjemności, które kiedyś były w moim życiu, imprezy, hulańcze, zabawy z ludźmi, wszędzie mnie było pełno, ja to odrzuciłem na bok. Wszystko dla Boga. To, że się ludzie ze mnie gardzą, szydzą mną i wyśmiewają mnie, ale ja twardo patrzę im w oczy i ja się tego nie wstydzę w ogóle. Mówię też to do ludzi właśnie, tak jak mówiłem wam, jak ich spotykam, wiadomo, nie? Bo nie widzę się z nimi już tak na co dzień, z mojego byłego środowiska, do różnych ludzi. Znam też morderców, wielu w nałogach co jest, ćpunów, narkomanów, alkoholików, kobiety rozwiązłe, cudzołożników. Sam też taki byłem, nie? Wielu tych, co teraz tutaj powiedziałem. Ja przemawiam do nich, mówię, nakieruję ich na Słowo Boże. Patrzą na mnie dziwnie, posłuchają, nic mi nie odpowiedzą, no znają mnie z poprzedniego życia. Co myślą, ten zwariował, nie? Robił takie rzeczy, a teraz on tutaj do mnie mówi. I uwierzcie, ja nawet powstrzymuję swoje własne ciało przed pokusami, nie masturbuję się, nie alkoholizuję się, żadnych narkotyków. Bóg mnie od wszystkiego uwolnił, Jezus Chrystus. Całkowicie Mu się poświęciłem. I to, co ja mówię do was przez internet, no bo nie mam na razie innej możliwości. Jestem też daleko, w małej miejscowości. Długo, trochę dłużej pochodzę, boli mnie noga, trochę dłużej posiedzę, boli mnie noga. Naprawdę, tak to jest. O bieganiu czy w gwałtownych ruchach to jest niemożliwe. I poruszam się, nawet ja do sklepu, tutaj mam kawałek, to się poruszam autem. Dziękuję Bogu w ogóle, że mam jakieś auto. No jest starsze, nie mam jak kiedyś, nie wożę się jakimiś BMW, Volvami lub jak kiedyś. Bo Bóg mi wszystko zabrał i odebrał. Chwała Bogu za to. Się ukorzyłem przed nim. Mam zwykłe autko małe, jeżdżę sobie. I dziękuję Bogu za to, że to mam w ogóle, nie? I za wszystko dziękuję Bogu, co mam od Boga. I w każdym razie, jak mówiłem, całkowicie odrzuciłem wszystko. Mam kobietę też, z którą wziąłem ślub przed Bogiem. Złapaliśmy się za ręce, tak jak to powinno być. Tak jak Adam i Ewa był. I nawet nie uprawiamy, nie sypiamy ze sobą często. Rzadko kiedy, bardzo rzadko. Bo ja jakby, tak jak mówiłem, wszystko poświęciłem Bogu, całe ciało, swego ducha, wszystko mu oddałem, powierzyłem mu swoje ręce, jemu ufam bezgranicznie, żeby on mnie prowadził. I tak jak mówiłem, to co ja nagrywam przez internet, wy mnie ludzie niektórzy atakujecie, wyzywacie mnie. A idźcie sami coś nagrajcie, powiedzcie coś o Bogu. Zamiast się kłócić, wysyłać ataki. Ja wiem, że te ataki nie podchodzą od was, to są ataki od szatana, to on mnie atakuje, chce mnie uciszyć w różny sposób, wytrącić mnie z równowagi. Dlatego już nie komentuję. Nie będę grał w waszą grę, w jego grę. Bo to nawet nie ma sensu.
Ja nie jestem nauczycielem, ani nikim, jakimś wielkim człowiekiem. Jestem zwykłym człowiekiem. Zachariasz, na drugie mamy Jakub, Zachariasz Jakub Dygner, mam dwa imiona. I Dygna, Zachariasz Jakub Dygna dokładnie. Pisze się Dygner. I ja służę Bogu, ja to robię dla was po prostu, żebyście zobaczyli po moim przykładzie, że wiara czyni cuda, Bóg istnieje. Do Niego mamy się tylko zwrócić, do Niego się ukorzyć. On uzdrowi was ze wszystkiego, uwolni was ze wszystkich nałogów. Bo nie ma nikogo większego od Jezusa Chrystusa. Nie ma. On jest wszystkim. On jest drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, tylko przez Niego. I tylko przez Niego wchodzimy ciasną bramą do raju. Chwała Jezusowi. Czytajcie sami Słowo Boże. Błogosławię was w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Zostańcie z Bogiem, pamiętajcie, tylko Jezus.